Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Mecz Legii z norweskim Molde w ramach Ligi Konferencji Europy pierwotnie miał odbyć się z zamkniętą żyletą, trybuną najbardziej zagorzałych kibiców. Jednak stołeczny klub uzyskał zgodę od UEFA na to, aby na meczu z Molde na Żylecie mogły zasiąść zorganizowane grupy dzieci do czternastego roku życia. I tak też się stało. Finalnie na trybunie zasiadło około ośmiu tysięcy dzieciaków. Podczas meczu nieznani sprawcy prezentują oprawę, którą poprzedza szyderczy transparent o treści This time you won UEFA, co w tłumaczeniu na polski znaczy tym razem wygrałaś U F O. Jak łatwo można było się domyśleć, była to zapowiedź kolejnej części, która zostaje zaprezentowana na trybunie prostej, gdzie została rozciągnięta sektorówka z motywem ludzika z klocków Lego, do tego transparent Surprise ma***ka, czego chyba tłumaczyć nie musimy. Zobaczcie, jak to wyglądało. Jak oceniacie kolejną szpileczkę Legii w stronę UEFA? Zapraszamy do komentowania. Niezależnie od tego, komu kibicujecie, zostawcie łapkę w górze pod filmem. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.